Siema, z tej strony Arma i dzisiaj chciałem zrobić taki odcinek o najlepszych nadchodzących inwestycjach w CS-ie, a mianowicie inwestycjach związanych z, głównie mam wrażenie, operacją, bo jest to, mam wrażenie, najprostsza opcja inwestycji i najbardziej taka oczywista. Więc zacznijmy od tego, jakie skiny moim zdaniem będą najlepsze do zainwestowania i kiedy w je inwestować. Otóż tak, kolekcja Norse już aktualnie nie będzie dropać, więc z góry przepraszam, że filmik ten może być trochę spóźniony akurat pod tym względem. Acz za 2 tygodnie dostaniemy, tak de facto w sumie za tydzień, bo dzisiaj wchodzą nowe questy, dostaniemy kolekcję Sandmark, a za 2 tygodnie kolekcję Canals. Wtedy będzie najlepszy okres, żeby po prostu kupować te skiny, bo prawdopodobnie spadną one minimalnie podczas dropów i następnie będą już tylko rosły, bo nie będzie już ich zbyt wiele dropanych po tym czasie. Kolekcja Norse aktualnie, mam wrażenie, że od tego momentu możliwe, że będzie po prostu już rosła w cenie i warto się zaopatrzyć w jakiegoś skina z tej kolekcji. Które skiny najlepsze z niej będą? Zacznijmy od skinów najdroższych, przejdźmy do tych tańszych, bo wiadomo, nie każdy ma przykładowo 40 euro, żeby zainwestować w jakiekolwiek skiny. Więc jednym z najlepszych skinów, mam wrażenie, do zainwestowania jest Desert Eagle Emerald Yogurt. Nie będę próbował nawet tego przeczytać, więc będę go nazywał Desert Eagle Emerald Yogurt. Co dużo mówić, skin do Deagla. Deagle zawsze jakoś w miarę utrzymywał swoją cenę, w miarę sensownie utrzymuje się na rynku, plus ludzie grają Deaglem, a skin jest, nie oszukujmy się, całkiem ok. Mało jest zielonych skinów do Deagla, więc czemu nie? Kosztuje on około 59 euro w stanie Factory New, w stanie Minimal Wear kosztuje on około, wydaje mi się, 43 euro, coś koło tego, 43, 44. Możecie się także pokusić oczywiście o jakiegokolwiek innego skina z tej kolekcji, przykładowo P90 Astral Yogurt, który kosztuje już w stanie Factory New 42 euro, ze względu na to, że po prostu nie jest on skinem do Deagla, a do P90. Tak samo możecie pokusić się o Auga. Skiny te są tańsze w stanie fabrycznie nowym niż Deagle i szczerze mówiąc, myślę, że inwestycje będą praktycznie tak samo dobrą. Ja wybrałem, jak możecie zresztą zobaczyć, Deagla ze względu głównie na to, że po prostu jest to skin, którego mogę używać. No i co dużo mówić, całkiem spoko skin, myślę, że warto się takiego zaopatrzyć. Mój przyszedł ze zlecenia kupna z floatem 0.11, więc nie jest to nic wspaniałego. A wiadomo, skin to skin, nie specjalnie jakoś staram się, żeby on miał lepszy float. Jeszcze tak szybko chciałbym zaznaczyć Desert Eagle Hand Cannon, którego mogliśmy dropnąć 2 lata temu w poprzedniej operacji, który służy do kontraktu na M41 Night, która służy do kontraktu na AWP Dragon Lore, kosztuje aktualnie 120 dolarów. A jeżeli spojrzymy na ceny AWP Gungnir, do której kontraktu służy Desert Eagle Emerald Yogurt, jest aktualnie droższa od AWP Dragon Lore, więc myślę, że cena naprawdę może pójść w górę prędzej czy później. Dobra, przejdźmy teraz do drugiej kolekcji, kolekcji Canals, w której mam wrażenie, że najlepszymi skinami do zainwestowania mogą być skiny takie jak MP9 Stained Glass, Mac 10 Filigree, czy przykładowo nowa Orange, Baroque Orange, coś takiego. Wszystkie te skiny kosztują około 22 euro w stanie fabrycznie nowym. Cena minimal wear to jest około 15-14 euro, a spodziewam, że spadnie minimalnie, kiedy zaczną one dropać, a następnie już powinna iść tylko w górę. Przynajmniej tak mi się wydaje, chyba że Valve stwierdzi, że w sumie to operację sobie przedłużą albo coś tego typu, co szczerze mówiąc, nie oszukujmy się, jest bardzo możliwe i osobiście myślę, że operacja zostanie przedłużona. Wydaje mi się, że skiny to naprawdę nie kosztują aż tak dużo i naprawdę warto się w któregoś z nich zaopatrzyć. Tak samo w kolekcji Canals możecie zaopatrzyć się w kilka innych skinów, które myślę, że całkiem dobrze mogą się układać z ceną, mianowicie skiny takie jak Dual Berety Emerald. Jest to niebieski skin, możemy go przetradować do tych fioletowych, o których mówiłem przed chwilą. I myślę, że wyglądają one naprawdę całkiem ok. Ich cena to około 3,50 za stan fabrycznie nowy, 2,88 za stan minimal wear, a szczerze nie widzę sensu kupowania stanu minimal wear, ze względu na to, że w sumie ceny są praktycznie podobne, możliwe, że nawet takie same teraz na rynku. Mało kto wystawia stan minimal wear też na rynek, to druga sprawa. Wydaje mi się, że naprawdę spoko skin, bo prezentuje się po prostu całkiem dobrze. Drugim skinem do zainwestowania, który wydaje mi się dobry z tej kolekcji, jest AK-47 Baroque Purple. Kosztuje on w stanie fabrycznie nowym około 10 euro, w stanie minimal wear około 2,60 i myślę, że naprawdę warto się w tego skina zaopatrzyć, bo co jak co, skin jest naprawdę mega spoko moim zdaniem, kosztuje on niewiele, a jednak możecie kupić sobie skina do kałacha, którego faktycznie będziecie używać. Ja zaopatrzyłem się w jednego z kontraktu, zresztą mogę wam pokazać mniej więcej tutaj, wejdźmy w loadout, rifle i jak widzicie, mam tutaj mojego kałaszka Baroque Purple. Wleciał mi on z kontraktu, więc jego float jest no tragiczny, szczerze mówiąc, jak na minimal wear, ale nie będę narzekał. Druga sprawa, ten kontrakt to tak trochę mi nie wyszedł, jak możecie zresztą zobaczyć. I mam tych teków bodajże 5. No cóż, bywa i tak. Kolejnym skinem, który szczerze mógłbym wam na spokojnie polecić z tej kolekcji, jest skin najtańszy z niej, to znaczy nie najtańszy z wszystkich, ale tańszy na pewno od Kałacha, mianowicie SG Candy Apple, który w stanie Factory New kosztuje jedynie około 4,70, w stanie Minimal Wear już około euro 50. I co dużo mówić, SG jest to broń, której wiele osób zaczęło używać w ostatnim czasie, a skin do SG z operacji myślę, że prędzej czy później pójdzie w górę, szczególnie że wygląda on całkiem ok, jest po prostu dość tani. Ja mam wrażenie, że tanich skinów do SG, które są dość ładne, no nie oszukujmy się, nie ma zbyt wiele. Przynajmniej to moja opinia. Przejdźmy teraz do kolekcji numer 3, którą jest kolekcja St. Mark. Z tej kolekcji myślę, że najlepszymi skinami tak samo będą jak w przypadku poprzednich skiny fioletowe, takie jak na przykład Glock Synthleaf, którego osobiście ja planuję się zaopatrzyć. Prawdopodobnie kupię go na zleceniu kupna za jakieś 2 tygodnie w stanie minimal wear. Wydaje mi się, że naprawdę skin ten wygląda mega, mega spoko i druga sprawa, służy on do kontraktu na MP9 Wild Lily, a MP9 Wild Lily służy do kontraktu na AK-47 White Lotus.
No i tak to działa. Kolejnym skinem z tej kolekcji, który myślę będzie dobry do zainwestowania, jest AUG Midnight Lily i myślę, że te dwa skiny spośród fioletowych byłyby po prostu najlepszą opcją do tego, żeby je kupić. Trzecim skinem fioletowym, który mamy w tej kolekcji, jest Scout Sicalico, ale zresztą myślę, że możecie sami powiedzieć, że no, nie oszukujmy się, skin ten nie jest jakiś wspaniały. Co do niebieskich skinów z tej kolekcji, myślę, że nie ma tutaj zbyt wielkiego wyboru. Jedynym takim sensownym, którego można by kupić, jest na przykład 5-7 Crimson Blossom. Acz osobiście powiem wam, że myślę, że o wiele lepiej po prostu już nie inwestować w ogóle w żadnego skina z tej kolekcji, przynajmniej pod tym względem, i zainwestować sobie w kałaszka Black Laminate, to znaczy nie Black Laminate, tylko Baroque Purple i myślę, że będzie to na pewno o wiele lepsza opcja. Dobra, to był tyle z grubsza, taki krótki dość odcinek. I napiszcie, co sądzicie o tych inwestycjach, jak myślicie, czy ceny jeszcze spadną, czy nie. I napiszcie, czy będziecie inwestować. Osobiście polecam wam najbardziej, jak już mówiłem, Digla oraz wszystkie tak de facto fioletowe skiny z tych kolekcji, bo wydaje mi się, że będą one rosnąć w cenie. Głównie polecam wam te skiny, które ładnie wyglądają, przykładowo z kolekcji Canals. Wybrałbym osobiście Maka 10 albo MP9 zamiast Nowy, bo jednak mam wrażenie, że Nowa jest rzadziej używana. Kierujcie się tymi wskazówkami i kto wie, może te skiny podrożeją. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, napiszcie, co sądzicie o inwestycjach. Do następnego, cześć!